Fajnie.
Siema, widzę, dzisiaj grałem w Grow a Garden z Oliwierem i Antkiem jak zawsze. Alik, pokażę ci coś. Widzisz to twoje jabłuszko?
Chłopie, ale zobacz, jaki wielki kaktus.
Śmieć. No.
No, same głupie rzeczy w sklepie.
Wiesz, ile waży? dwadzieścia siedem kilo. A dasz mi jakieś zmiodowane zasy?
Jasne. Ja mam taki nawet winogron. Chodź do mnie.
Idę.
Stoj.
Po co mi Ember Lila wyrzuciłem?
Dobra, wysyłam ci.
Dobra.
Mam coś jeszcze.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Mam ogromne zielone jabłko.
Właśnie mówiłem o nim.
I trzecie drzewo kokosowe mam. Mam trzy drzewa. W końcu.
Wszystkie takie prawie kokosy mam, wiecie o tym? Z mutacją Honey Glazed.
Ale dlaczego się nie da rekomendowanego dać? Do chyba normalnej sprzedaży, bo sobie ja też ziomkowi to zmiodowanego nie zmieniłem.
O, Wojtek gra!
Ja przygotuję rzeczy na Summer Harvest. Mm. Dobra. Ech.
Mam ogromnego kokosa.
Jakie?
Oliwier!
Gdzie mój melon?
No.
W tych sasach już się marchewek nie zbiera, w tych sasach się ogromne banany zbiera.
Dajniki.
Dobra, minuta czterdzieści pięć jeszcze. Ej, chcecie coś zobaczyć?
Co?
Patrzcie! Franek!
No.
Pana to.
No.
sześćdziesiąt dziewięć kilogramów yy, kokos. Co Wojtek chce powiedzieć? Oj, oj.
Ciekawe, czy jakiś dropnie nam z eventu.
No, <clears throat> mnie to jest ciekawe.
No. Jaką powiedział?
czterdzieści sekund jeszcze.
I wiesz, z czego się nie da, że się mi celuje?
No.
To jest
Ziom. Banana. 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 To w sklepie. Śmieci w sklepie.
Nic. Nic jedynie. Ej, Franek, a ile masz milionów?
sto szesnaście.
A, mam piętnaście milionów.
A ja sześćdziesiąt dwa. O, zapomniałem darmową konekcję.
Mam drugiego ogromnego kokosa.
Ja czekam na event, bo już jestem przygotowany.
Ja kupiłem sobie peta wakacyjnego. No i mi no, gwiazda wydropiła.
Widzę, dajcie mi chwilkę.
Oliwier!
Olivera nie ma, dzwonię do niego.
Mhm.
No.
Ty, wywaliło mnie, muszę tak zrobić teraz do siebie.
Oliwier!
No.
Mogę tego ogromnego banana?
Co?
Mogę tego ogromnego banana?
Co?
Będę mógł tego ogromnego banana?
Za co?
Za... Hmm, muszę popatrzeć.
Po co?
Mam mysę kursaka. Sarnę mogę ci oddać.
My.
Nie no, bym chciał jakie, jakieś... Nie wiem. A masz Ember Lily?
Mam.
Ja też mam.
No to Ember Lily za banana?
No.
No to dobra, Ember Lily za banana i się dogadamy.
Ale musisz chwilę poczekać,
Okej?
bo jeszcze nie mam Emberlily. Bo mi lośnie. Już banana da się zebrać.
Kiwi. Ok.
Tak, zrobię banana. Mam. Tylko prędzej to muszę go znaleźć.
Dwie minuty do eventu zbierać rośliny, bo ja już mam cały ekwipunek roślin.
Eee, gdzie jest ten banan teraz?
Event będzie się powoli rozpoczynał.
Oliwier, napis B A.
Zoro. Tutaj? Ja nie mam pojęcia, gdzie jest ten banan.
To ja się, Oliwier, już mogę dać Emberlilę?
Gdzie jest banan? O, Ember Lily. Ja muszę tego banana.
E.
O, Summer Harvest się rozpoczyna.
Nie no, nie mam nigdzie tego banana.
Dobra, nieważne, nie oddawaj mi Emberlily.
<laughs> Bardzo dużo nagród już mam. Będziemy już nagrody. Śmieci.
Ja nie biorę tu kalafior. Ja biorę ten kalafior, bo ten kalafior mi się przydaje nawet. O, o.
No. Dobra, więc będzie zbyt dużo nagród. Antek! Tutaj babki możesz oddać wszystkie rośliny, które masz w ekwipunku.
Aha, a jak?
I naciskasz ją i dajesz drugie polecenie.
Dobra.
Kiedy pszczoły będą?
Co?
Kiedy pszczoły?
Pszczół, pszczółek na razie nie ma. Zostały zamienione
Zamienione na co?
na Summer Harvest.
A.
Gdzie można wygrać ciekawe nagrody. Wojtek wygrał Moon Melony.
Banana.
Dobra.
Chciałem o coś specjalnego. Bug egg!
Co?
Bug egg!
Pięćdziesiąt tysięcy.
<laughs> Kupiłem.
Ej, Franek! Franek!
Co?
A jak ty i Wojtek macie takie fajne wejścia do ogródka?
A bo my kupowaliśmy.
Za to?
Za pomocą pszczół.
A.
Olik, niedługo będzie, będą fajne nagrody. Za siedem minut będziesz mógł coś ciekawego wygrać.
A gdzie? W sklepie?
Nie!
A gdzie?
My specjal... No rzecz. Widzę, w końcu mamy bagega i będzie że, że ciekawy pet. Wtedy.
No bo tu szeroka to wygrywasz?
I tak! Miałem Night Iga raz.
Serio?
I nocne jajko. Co?
Co?
Co to jest?
Co?
Coś dziwnego jest w ogródku.
Ej no? Co to jest?
Światło jakieś.
Jest on. Minąłem seed.
No.
Ty masz tego kilka. To są Dragon Fruit.
Jak?
No, no i grałem na to Fruit Clokiem, no i pokazało mi Dragon Fruit.
Nie, bo to losowo mi pokazało, że to jest kukurydza.
A pokazał sobie swoją mi, mi y, ten, a to.
O, wiecie, co mam parkour? Zrobiłem sobie parkour z drzew.
A ktoś z was zbiera?
Ja cały czas.
Bo ja nie mogę. Ej, nie mogę, bo mam jabłko zielone. Szybko.
Gład. Przecież mam.
Szybko! Mało czasu!
Cztery minuty, to spokojnie. Ile Wojtek da? Nic. Co green? Kokos! Mam te kokosowe nasiono!
Co masz?
Nowe kokosowe nasiono!
A ja dostałem nasiona manga, nasiona winogrona, nasiona dragon fruit.
Ja jeszcze nie Co mam? Zobaczę właśnie.
Minuta! Szybko!
A,
Chyba ja teraz tylko zbieram.
ja zbieram też.
O, to jest zbieracie!
Rośliny! Bo potem je oddajemy i mamy nagrody.
Po co? No to, czemu mi nie powiedzieliście od razu? Borówki, truskawki.
Mogą być?
Zielone ja...
Znowu?
Co?
Oni...
Kalafior wezmę. Nie, kalafiora nie mogę. Jabłka?
Kalafiore można, jabłka nie, tylko zielone. Te rzeczy, które są nowe w sklepie.
Ej, zielone jabłka.
Właśnie o to mi chodzi.
czterdzieści pięć sekund. A ile tych warzyw trzeba?
Jak najwięcej się tylko da.
No to, ja nie mam.
Bo już mamy ich pełno.
Tak, ale mamy tylko rzadkie nagrody. Nie.
Magę mam. E, dwa kokosy. Banan. Kiwi.
Nie zdążymy chyba.
Szybko biegnę.
Już za późno. Papryczka!
Co?
Papryczkę, Olik, masz!
Co mam?
Papryczkę chili! Nasiono!
Jest, do, jest dostępna?
Nie! Wygrałeś za darmo!
Gdzie?
W ekwipunku masz!
Serio? Nie mam.
Pisze Pepper?
Nie, nie mam nic w ekwipunku.
A masz coś wpisane?
Sprawdzę. Nie, nic.
Mm. A zacz w plecaku.
A ja słucham tego w plecaku.
A daj s, y, te nasionko naciśnij kiełkujące.
Na, nacisnąłem i nic nie ma.
Aha.
Tak.
Ładnie znowu nic nie ma.
To idzie na wszystko wideo wie, a więc do następnego.